Producent maszyn blacharskich firma PROD-MASZ proponuje kompleksową ofertę skierowaną do konkretnych potrzeb i wymagań ze strony klientów. Asortyment firmy tworzą różnego typu zaginarki, a także nożyce krążkowe, zwijarki, żłobiarki, maszyny hydrauliczne czy zagniatarki. PROD-MASZ gwarantuje profesjonalny serwis gwarancyjny i pogwarancyjny, zapewniając dostępność materiałów i części eksploatacyjnych.
Kolejnym naszym produktem jest maszyna modułowa, wykonana z czterech modułów, które dają możliwość zaginania blachy o grubości jeden dwa na długości trzy dwadzieścia metra. Maszyna podparta jest w czterech punktach, co daje bardzo dużą sztywność.
Firma dba o szybkie terminy dostaw i preferencyjne warunki zakupu dla klientów, którzy zdecydowali się na zamówienie maszyny. Firma uczestniczy w prestiżowych i międzynarodowych targach, takich jak Budma. Producent zaginarek PROD-MASZ zaprasza do współpracy.